Cześć, siemanko. Eee, trochę robota jednak idzie. Nie siedzę w domu, jak niektórzy. Czy siedzę, ale z pracy tylko idę do domu i na działkę. Eee, tutaj oczywiście bardzo mało osób, tym bardziej są sami starsi, więc sami wiecie, jaka jest sytuacja ostatnio. A ja co tu robię? Tak, e, tuje, to widzieliście, kubki pełne są. Tutaj drzewo ciągle rośnie. Już trochę tego jest. Korzenie o, ze świerka. E, z tego drugiego dużego korzenia też taki korzeń, jeden pnia, taki korzeń był. E, tu są ścięte i związane drutem porzeczki. Tu są korzenie z, z wszystkich tych tui i zaraz pokażę z tamtych krzaków, co było obok beczki. Sama ziemia, trochę korzonków. Dorny jakieś takie, wiecie o co chodzi. O, tu już jest trochę zgrabione, tam jeszcze jest cały bałagan, worki oczywiście. Po pięć zawiozłem i już pięć jest znowu pełnych i nie widać, żeby coś ubyło. Sami zobaczcie, pełno jest <clears throat> jeszcze tutaj tych krzaków, ale tego na razie nie ruszam, bo, bo muszę resztę zrobić porządek. Zresztą już nie ma nawet gdzie tego kłaść, niedługo to będzie taka jedna wielka hałda. No, tutaj też jest kupka śmieci, znaczy śmieci trawy, takich gałęzi skoszone. Gdzie było? O, tutaj też wyciąłem ten kawałek. Oczywiście jeszcze jest to wszystko do wykopania, ale powoli, powoli, bo tu się okazało, że sąsiad ma też jakąś beczkę drewna czy coś. Tu też jakiś kompostownik. No tutaj widzicie, jest trochę uprzątnięte. Uprzątnięte, ale i zagracone. Tutaj też trochę już ścieżka jest taka trochę lepsza. Róże też musiałem przyciąć, bo wchodziła już do mnie. Tu jest jeszcze nic nie skopane. Powoli trochę to idzie jednak. Jednak z tymi korzeniami, jak mają takie duże bryły, to, to schodzi człowiekowi. Tu dopiero tego świerka wykopałem. Eee, zobaczcie sobie, zagrabione fajnie. To muszę jakoś to po prostu oddzielić, żeby to było w miarę równo. Eee, I podrównać jeszcze tu w tym momencie ten teren, ale to na razie mówię, po kolei idę. Pewnie następnego dnia to zacznę tu przekopywać i wzdłuż płotu. Eee, tego na razie tak wyrównałem, żeby było, bo i tak na razie piły nie mam. Ale za jakiś czas pewnie piłę znowu przyniosę i go wytnę, albo nawet jeszcze może niżej, bo tu ziemię już obruszyłem, więc tylko wystarczy szpadlem odgarnąć. Płyty też starałem się trochę, bo o, zobaczcie, jak jest, jest po prostu nierówno strasznie i no nierówno i musiałem po prostu to trochę ziemi ubrać, żeby furtka mi się lepiej otwierała, ale już o, złamał sztychiel trzeba. O, patrzcie, już nawet jest lepiej trochę, ale trzeba jeszcze podebrać i wyrównać i te płyty. Może powoli też jakoś je równać, ale to, to może później. O, tu widzieliście, fajnie też jest już, już to tak zrobione. Jeszcze z daleka.
A jak ktoś chce, to obejrzy, jak nie, to nie. Nie chcę mi się dzisiaj obrabiać tego intro mojego fajnego, co moim zdaniem fajne jest. Wyszło mi. Eee, więc to tylko wrzucę tak na żywioł. Działeczka pusta. No i tutaj pamiętacie te korzenie pełne. Jak, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam do poprzednich filmów. E, jakie to były wielkie krzaki. Podrównane. Jeszcze tu muszę wybrać przy beczce, ale dzisiaj rano był przymrozek. Ziemia była tak twarda, że się nawet łopaty nie dało, szpadla nie dało wbić. O, tu jakieś, jakieś śmieci jeszcze, wiadomo, wszystko po kolei. No. Więc sami widzicie, jak to się już prezentuje. Już jest więcej miejsca. Tylko tu jest bałagan. Muszę powiedzieć, że połowa już jest zrobiona, a druga połowa została do roboty. O, nie nagrywałem tych korzeni, bo ja sam się z nimi tak namęczyłem, że, że szkoda gadać. Głównie chodziło, jak był większy jakiś, to należało odkopać go najwięcej jak się da, korzenie poucinać i go popodwadzać ciągle i obruszać, i wtedy wyszedł, no mówię. Tam to było, myślałem, że już nie dam rady, bo szpadel złamałem jeden, yy, ale jakoś tam wziąłem od łopaty kija, bo nie chciałem się do sklepu kupować. Yy, wziąłem od łopaty kija, włożyłem, yy, zarobiłem szpadel, no i dzisiaj wykopałem, tutaj rozkopałem. A jak po dwie, po trzy godzinki sobie siedzę, robię, bo powiem wam, jak tak się korzenie takie powykopuje, to jednak trochę to człowieka tak wymęczy, tym bardziej jak samemu się to robi, ale o to chodziło, żeby człowiek trochę był zmęczony po tym wszystkim. Dobra. To by było chyba na tyle. To jest tylko takie pokazanie, a tutaj nie wiem, czy wam pokazywałem. Chyba to są krokusy, już, już je przymroziło. Już je przymroziło, więc, więc już sobie nie daję rady, ale tu kolejny widzę, że wschodzi. O, proszę bardzo. Fajny. Taki. Będzie trzeba to jakoś później, jak przekwitną, przekopać gdzieś i w fajne miejsce to wsadzić. O kurczę, nie złapał ostrości. Hmm. Dobra. To by było na tyle. Jak chcecie obserwować, jak to dalej leci, się zmienia działeczka, zapraszam na mój kanał. I tyle. Cześć.